Znana jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię w tobie. Jezu, ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Jesteś drogą mą, więc każdy krok stawiam w tobie. Jezu, ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię. Twa miłość
Dzisiejszego dnia przeżywamy setną rocznicę przybycia Salezjanów do Różanegostoku. Dokładnie dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku trzech pierwszych Salezjanów, ksiądz Kozak, ksiądz Zbaniuszek i koadiutor Trącik, przybyli gdzieś około godziny jedenastej, tak zapisane jest w kronice różanostockiej, aby też w odpowiedzi na prośbę ówczesnego biskupa wileńskiego Jerzego Matulewicza i proboszcza dąbrowskiego księdza Witolda Sarosieka zacząć duszpasterstwo tutaj w tym miejscu, w sanktuarium Matki Bożej Różanostockiej. To duszpasterstwo tak szeroko rozumiane, tak jak rozumieją to Salezjanie, to znaczy najpierw duszpasterstwo wychowawcze i rzeczywiście niebawem po przybyciu Salezjanów zostają otworzone pierwsze ośrodki wychowawcze prowadzone przez Salezjanów i także duszpasterstwo i sanktuarium maryjnego w Różanymstoku i duszpasterstwo parafialne. Od tamtego wydarzenia, od tamtej niedzieli, bo wtedy dziesiątego listopada tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku też była niedziela, mija dzisiaj dokładnie sto lat. Dzisiejszego dnia dziękujemy Panu Bogu za odwagę tych pierwszych trzech Salezjanów, ale również i za wszystkich Salezjanów, którzy przez minione stulecie podejmowali trud pracy wychowawczej, duszpasterskiej w tym miejscu, tych wszystkich, którzy szerzyli kult Matki Bożej Różanostockiej. Też spoglądając w ich doświadczenie, patrzymy w przyszłość, z nadzieją patrzymy w przyszłość i Panu Bogu i Matce Najświętszej tę przyszłość powierzamy. To stulecie nie było takie oczywiste. Ono było naznaczone wieli-, wieloma takimi pięknymi wydarzeniami, ale też i trudnymi momentami. Myślę, że z tych pięknych wydarzeń warto chociażby wspomnieć o dwóch. Pierwsze to wprowadzenie nowego obrazu Matki Bożej Różanostockiej do świątyni w Różanymstoku, które miało miejsce ósmego września tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku i później też z tym związana koronacja obrazu Matki Bożej Różanostockiej w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku.
Z tych trudnych niewątpliwie trzeba powiedzieć chociażby o tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, kiedy to trzydziestego czerwca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku komuniści pod wodzą Moczara wypędzają z Różanego Stoku Salezjanów, siostry salezjanki, zabierają im własności i zamykają w ten sposób, e, dzieło wychowawcze Salezjanów. Dzisiaj po stu latach okazuje się, że dobro zwycięża, dlatego że Różanystok to dalej miejsce, w którym Salezjanie kształcą młodzież w salezjańskich dziełach wychowawczych i to miejsce, z którego szerzy się kult Matki Bożej. A wychowanie i pobożność maryjna to są dwie cechy świętego Jana Bosko, tego, który jest założycielem Zgromadzenia Salezjańskiego, całej rodziny salezjańskiej, tego, którego charyzmatem do dzisiaj, tutaj w Różanym Stoku żyjemy. Wstawiennictwu księdza Bosko, opiece Matki Bożej Różanostockiej, Panu Bogu Wszechmogącemu powierzamy każdy kolejny dzień naszej pracy, naszego życia i naszego duszpasterstwa tutaj w Różanym Stoku. Ten dzisiejszy dzień jest pewnym uwieńczeniem obchodów stulecia, dlatego że początek tych obchodów był już rok temu, kiedy w listopadzie dwa tysiące osiemnastego roku była zorganizowana konferencja naukowa, której owocem będzie obszerna publikacja z referatami dotycząca właśnie stulecia działalności pobytu Salezjanów w Różanym Stoku. Później w ciągu roku przeżywaliśmy chociażby takie uroczystości jak setną rocznicę odzyskania kościoła w Różanym Stoku, to też był listopad dwa tysiące osiemnastego roku. W tym czasie przeżywaliśmy też w maju takie piękne wydarzenie jak Kongres ku czci Matki Bożej Wspomożycielki Wiernych. To było jedenastego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku. Kongres, który zgromadził naprawdę bardzo dużo czcicieli Matki Bożej. Też w te obchody stulecia włączyły się obchody kolejnej rocznicy koronacji, a także dziewięćdziesiątej rocznicy wprowadzenia obrazu Matki Bożej Różanostockiej do świątyni. Było też wiele różnych takich mniejszych wydarzeń, także cały ten rok świętujemy jubileusz. To dzisiejsze wydarzenie jest takim zwieńczeniem tego wszystkiego, co przeżywaliśmy przez cały ten rok. A tą uroczystą mszę świętą o godzinie dwunastej, której przewodniczy arcybiskup metropolita archidiecezji białostockiej, poprzedza Marsz Stulecia. Marsz, w którym idą przede wszystkim młodzi ludzie pełni takiego życiowego zapału, entuzjazmu i pełni też wdzięczności i miłości do Pana Boga i do księdza Bosko. To też takie trochę nawiązanie do tego marszu, który odbył się Z Dąbrowy do Różanego Stoku dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy po wielu latach na nowo Kościół w Różanymstoku został przekazany katolikom. Także trochę myśląc o tamtym wydarzeniu, też pragniemy to, to dzisiejsze wydarzenie w taki sposób podkreślić.